Cześć wszystkim, witam Was dzisiaj na kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę top pięć książek, które przeczytałem w tym roku. Czyli będą to najlepsze pięć książek, które przeczytałem właśnie w tym roku dwa tysiące dwudziestym. I no, mam nadzieję, że znajdziecie z tych książek, które pokażę, coś dla siebie i też przeczytacie te książki. Będą różne gatunki. Nie przedłużając, życzę miłego oglądania. Stwierdziłem, że sobie jednak będę siedzieć tak mi wygodniej i pierwszą książkę, która jest warta polecenia, jest to seria Wojciecha Chmielarza o Jakubie Mortce. Książka jest warta przeczytania, pokazuje symbolicznie pierwszy tom serii. I seria składa się z pięciu tomów. Nie trzeba czytać po kolei, możecie zacząć czytać od drugiego, od czwartego tomu, ale warto czytać po kolei, ponieważ jeśli będziecie czytać po kolei od Podpalacza zaczynając, to piąty tom serii będzie dla Was bardziej szokujący i będziecie wielce zaskoczeni. Naprawdę, co się dzieje w piątym tomie, to jest po prostu nie do pomyślenia. To jest najlepszy tom tej serii. I co Wam opowiem o pierwszym tomie? No to pewnego dnia podpalacz zakrada się do willi i podpala tą willę. I to jest pierwszy przypadek podpalenia. Drugi przypadek też będzie, ale już nie wi- będzie wiadomo, czy to ten sam podpalacz, czy jakiś inny podpalacz. I zagadka będzie się dobrze, stopniowo rozwiązywać. Będziemy poznawać nowe szczegóły. Nie będziemy potrafili się domyślić, kto jest sprawcą. I to jest w tych książkach najbardziej niesamowite, że my nie będziemy potrafili się domyślić, kto będzie sprawcą, kto może mieć coś wspólnego z tym pożarem. Naprawdę, to jest tak niesamowicie opisane. Polecam, naprawdę. Piąty tom jest tak super, że polecam czytać od pierwszego tomu. Książka zasługuje na pięć na pięć gwiazdek. Jedna z lepszych książek, które przeczytałem w tym roku. Szczygieł Donny Tartt, czyli jedna z najlepszych książek, które przeczytałem w tym roku. Książka jest naprawdę warta polecenia. Ta autorka pisze w niesamowity sposób. Ale jeśli Wam mogę coś opowiedzieć o książce, to powiem tak, nie jest to książka na jedno posiedzenie. Książka ma osiemset stron ponad, to po pierwsze. Po drugie, zawiera dużo, dużo, dużo opisów. Niedużo dialogów, dużo opisów, szczególnie te ostatnie dwadzieścia stron są praktycznie same opisy. Tak rozbudowane są te opisy, ja Wam nawet pokażę, jak to się, jak to wygląda. O, idealnie. Ostatnie dwadzieścia stron będą się składać w takiej formie, czyli w formie opisów, obszernych opisów. I teraz opowiem Wam pokrótce o fabule książki. Pewnego dnia Teo wraz ze swoją mamą wybierają się do muzeum, w którym wybucha bomba, w, cze- w wyniku czego ginie mama głównego bohatera, czyli ginie mama Teo. I Teo w sposób infantylny kradnie ulubiony obraz jego mamy, czyli obraz Szczygła. I jak wygląda ten obraz? Szczygieł Fabriciusa bodajże.
W każdym razie, książka jest naprawdę warta przeczytania. Będziemy tu mieli takie wspaniałe wartości jak dorastanie, przyjaźnie, bóle, cierpienia, zawody na innych osobach. To będzie po prostu wspaniała lektura, naprawdę. Im więcej czasu minęło od jej przeczytania, tym dosyć, myślę, dość, dość dużo o tej lekturze, ponieważ zakończenie było pamiętne, ale było dosyć przykre. Nie było to do końca szczęśliwe zakończenie, nawet mogę powiedzieć, że nie było do końca happy endu. Ale no, książka jest warta przeczytania, naprawdę jest to jedna z lepszych książek, które przeczytałem w tym roku. Bardzo wartościowa książka. Te przyjaźnie, to jak Theo chce do tej swojej koleżanki, cały czas szuka ją. Nie wiem, jak ja mam to opisać, jest to naprawdę niesamowita lektura. Każdy powinien ją raz w życiu przeczytać. Jest to ciężka literatura. Myślę, że co najmniej osobom, które szybko czytają, zajmie to dwa tygodnie. Mi ta książka zajęła troszkę więcej niż miesiąc, ale warta jest przeczytania. Przeczytam jeszcze tajemną historię tej autorki i przeczytam jeszcze Mały Przyjaciel, jak tutaj widać. Też tą książkę przeczytam, bo ta autorka po prostu pisze niesamowicie. Szczygła oceniam na pięć na pięć gwiazdek. Bardzo pamiętna książka. Jeszcze niesamowite jest to, że wszystko dzieje się właśnie na temat tego obraza. Wszystko toczy się wokół tego obraza. To też jest według mnie bardzo niesamowite i przepraszam, że ja się tak powtarzam, ale ta lektura po prostu mnie zachwyciła. Mroczna materia Blake'a Croucha. Książka jest o obwolucie, ale pod obwolutą wygląda tak samo, co nie przeszkadza według mnie. I w każdym razie ta książka to jest science fiction dla zdecydowanie starszych osób. Młodsze osoby mogą nie zrozumieć mm, celu jakby tej książki i tej niesamowitości, która się tam znajduje. Mianowicie opowiem wam teraz trochę o fabule. Więc główny bohater Jason któregoś dnia zostaje porwany i budzi się potem w innej rzeczywistości. Na początku czuje, że właśnie coś jest, coś jest nie tak, ale nie może właśnie rozgryźć, co jest nie tak. Idzie potem, znajduje swoją żonę Danielę, ale dowiaduje się, że ona z nim nie jest w tej innej rzeczywistości. I teraz już wie, że jest w zupełnie innej rzeczywistości. Będzie chciał się przenieść do swojej prawdziwej rzeczywistości, tam gdzie ma swojego syna i tam gdzie ma swoją żonę. Będzie to nie, naprawdę opisane w niesamowity sposób. Te ostatnie strony, to zakończenie będzie jeszcze bardziej niesamowicie opisane. Zakończenie będzie satysfakcjonujące, ale pozostawi niestety niedosyt. Ta książka jest po prostu idealna. Jeszcze te podróże w kapsule, jak Jason z Amandą podróżują w tej kapsule i ona mówi do niego, że wie, co jest nie tak, że nie może wrócić do tej swojej poprawnej rzeczywistości.
Nie mówi tego szczerze. On po prostu robi to w takiej formie. Chce wrócić do swojej rzeczywistości, chce wrócić do swojej żony, chce wrócić do swojego syna, ale robi to tak jakby bez uczuć. Potem napisze to z uczuciami i wróci do tej swojej rzeczywistości. Bo napisze to teraz szczerze. Tęskni za tą rzeczywistością, za swoją posadą nauczycielską. Naprawdę jest to tak niesamowita książka. Wartościowa historia. I mamy tutaj dużo rozkmin na temat tego, że wszechświat składa się z wieloświatów, czyli innych rzeczywistości, a w tej innej rzeczywistości, wy w tej rzeczywistości obecnej możecie oglądać mój filmik, który obecnie nagrywam, i w zupełnie innej rzeczywistości wy możecie robić coś innego, możecie, nie wiem, spać, możecie grać na komputerze czy coś w tym stylu. Takie ta książka ma rozważania na temat rzeczywistości, to jest niesamowite. Przepraszam, że się nie umiem wysłowić, ale ta książka zrobiła na mnie duże wrażenie. Na pewno przeczytam tą książkę jeszcze nie raz w życiu, bo mówię, jest niesamowita. Opowieści z Narnii Lewisa. W ogóle teraz patrzę, że jest to z wydawnictwa Media Rodzina, a z tego wydawnictwa mam zestaw książek z Harry'ego Pottera i tutaj mam zestaw też opowieści z Narnii. Symbolicznie oczywiście pokazuję pierwszy tom. Tutaj mam drugi tom i wydawnictwo Media Rodzina w ogóle niesamowicie wydaje książki. Zobaczcie, pokażę wam ilustrację na przykład, widzicie? Jest to niesamowite wydawnictwo, potrafi bardzo dobrze wydać książki z, z serią, no niesamowite to jest po prostu wow! I opowieści z Narnii. O czym jest ta książka? Mamy tutaj czwórkę rodzeństwa. Zuzannę, Edmunda, Piotra i Łucję, którzy pewnego dnia idą do domu profesora i tam znajdują szafę, która prowadzi do Narnii, ale jak się dowiadujemy w kolejnych tomach, nie tylko szafą można dostać się do Narnii. Jest to niesamowita książka. W Narnii zupełnie czas płynie inaczej. Te przygody, a szósty tom Siostrzeniec y, Czarodzieja opowiada o całym stworzeniu Narnii, co według mnie jest niesamowite. A ostatni tom, szósty, jest tak niespodziewany i tak mocny tom, że wow. Ja kiedyś to czytałem opowieści z Narnii, dotarłem do bodajże trzeciego tomu, do, do, poło- do mniej niż połowy trzeciego tomu. I w każdym razie w tym roku przeczytałem z audiobookiem z dwa razy szybszym tempem siedem tomów i naprawdę jest to tak niesamowita książka. Książka z dzieciństwa, jedna z ważniejszych, jak nie najważniejsza książka mojego życia. Za kilka lat zaś przeczytam tą książkę z jeszcze większym sentymentem. Polecam wszystkim, książka zasługuje na pięć na pięć gwiazdek, jedna z najlepszych książek tego roku. Kolejną książką będzie Instytut Stephena Kinga.
I pokrótce powiem wam, o czym ta książka opowiada. Mamy tutaj instytut, w którym, yy, po, w którym rządzący instytutem porywają dzieci z umiejętnościami telekinezy i telepatii, bądź z dwoma umiejętnościami naraz, jak mają telekinezę i telepatię, i zabijają rodziców dzieci. Zazwyczaj wieczorem idą, zazwyczaj, jak już mówiłem, wieczorem idą po te dzieci i zabijają tam ich rodziców. Dzieci budzą się w tym instytucie, myślą, że to są ich pokoje, ale tak naprawdę to nie są ich pokoje. I te pokoje ich, te niby ich pokoje, znajdują się w pierwszej części instytutu, gdzie jeszcze jest takie traktowanie lightowe, ale druga część instytutu jest po prostu złą bardzo częścią instytutu. Tam z dzieci stają się po prostu warzywka, że tak powiem. Wykorzystują te dzieci naprawdę i to jest napisane w sposób niesamowity. Jeszcze główny bohater Luke, on się opiera na początku tym wszystkim testom, ale potem będzie próbował uciec. To będzie tak wszystko niesamowite opisane. Jedna z lepszych książek. Naprawdę, ja daję tej książce pięć na pięć gwiazdek. Mam nadzieję, że wszystkie książki Stephena Kinga są tak wspaniałe jak Instytut. To książka zasługuje na jedną z lepszych książek tego roku. Jest naprawdę napisana w sposób niesamowity. Ta historia Luka. A zakończenie jest też niesamowite. Mamy tutaj takie wartości jak przyjaźń, jak walka dobra ze złem i polecam wszystkim. Wiem, miało być tylko pięć książek, ale ta książka już będzie ostatnia. Ta książka również zasługuje na najlepszą książkę tego roku, ponieważ jest to historia dosyć specyficzna, dość dziwna, ale przede wszystkim oryginalna. Jest to klasyk literatury, jedna z najważniejszych powieści dwudziestego wieku, jak tu piszę. No, jak już mówiłem, jest to klasyk literatury, Mistrz i Małgorzata Michaiła Bułhakowa. O czym jest ta książka? No to poznajemy tutaj losy Mistrza i Małgorzaty. W pierwszej części możemy dowiedzieć się o mistrzu, a w drugiej części możemy poznać bardziej historię Małgorzaty. I to jest niesamowite, w jaki sposób oni po latach się spotykają, jak Mistrz i Małgorzata po latach się spotykają. To jest też napisane w niesamowity sposób. Zakończenie jest dosyć specyficzne, jak zresztą cała książka. Pierwsza część jest średnia, druga część jest znacznie lepsza. Mamy tutaj jeszcze dużo czarów. Trudna to jest lektura. Może wydawać się, że to jest łatwa lektura, ale to nie jest naprawdę łatwa lektura. Mamy tutaj przede wszystkim bardzo dużo opisów, obszernych opisów.
Jak widzicie, pomimo tego, że książka ma pięćset ileś stron, w każdym razie uważam, że warto przeczytać tą książkę, ponieważ to jest klasyk literatury, a klasyki trzeba czytać. Warto przeczytać klasyki. Powieść dwudziestego wieku, jedna z najważniejszych, naprawdę. Przynajmniej raz w życiu polecam przeczytać tą książkę, całą książkę i stwierdzić, jakie macie, macie o tej książce uczucia. Mam mieszane uczucia, ale mówię, polecam tą książkę ze względu na to, że jest inna niż wszystkie, że jest oryginalna i że niektóre rzeczy są w bardzo fajny sposób opisane, więc jednak jest to dobra lektura i warta polecenia. I zbliżam się już do zakończenia tego odcinka. Pokazałem łącznie sześć pozycji wartych przeczytania w tym roku. Różne rodzaje literackie, było science fiction, była fantastyka, były kryminały, najróżniejsze były gatunki tutaj książek. I możecie pisać komentarze, dawać subskrypcje, możecie lajkować, możecie pisać, jakie odcinki chcecie na moim kanale zobaczyć. I powiem wam szybko, co czytam. Więc zrobiłem postęp w czytaniu Osiedla Żniw, dotarłem do połowy, więc jest postęp. Książka jest na razie bardzo ciekawa. Mamy tutaj przeplatane sceny w sądzie, co według mnie jest super opcją. Każdy rozdział praktycznie kończy się tak, że jest się ciekawym, co się co się wydarzy w następnym rozdziale. Naprawdę bardzo dobra książka. Nie spodziewałem się, że, że ta książka będzie aż taka dobra. Mamy tutaj klimat osiedla, klimat hip-hopu, ale więcej nie będę wam mówić o tej książce, ponieważ usłyszycie o tej książce u mnie w podsumowaniu listopada. Na razie czytam tą książkę aktualnie i więcej się dowiecie, co sądzę o tej książce, jak już mówiłem wcześniej w podsumowaniu. E, czytam jeszcze aktualnie Harry'ego Pottera, drugą część, czyli Harry Potter i Komnata Tajemnic. Pierwszy tom przeczytałem i spoko jest, ale o Harrym Potterze nie będę wam na razie dużo opowiadać, ponieważ, jak już mówiłem w poprzednich odcinkach, nagrywam vloga z Harry'ego Pottera, jak czytam całą serię. I no, na razie dobrze mi się nagrywa. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. To tyle i cześć.